To nie kopaja.
To jeszcze inna jest? Gdzie?
Tylko to krakuj.
Co tam jest?
Krakuj.
Traktor.
No gdzie ta koparka? Jeszcze jedna tu była taka duża.
Mała.
No mała, dobra, niech ci będzie. Mała, duża. Pójdźmy na kompromis. Średnia.
Mała
Jeśli będziesz miał nie jedną y, koparkę na zeszycie.
No, Amba Fatima i twojej kopary nie ma.
Mhm.
Nic nie ma?
Mm-mm.
Chyba ci kot, kot zerwał tą kartkę.
Musisz nową narysować. Musisz narysować nową.
Nową?
Mhm.
No rysuj, tylko nie zapomnij koła narysować i ijo.
Próbowałeś tej zupy?
No dobra jest. Smakuje jak ogórkowa.
No to dobrze.
Właśnie tak powinna smakować.
Ale ona gotowała fasolówkę.
Tysiu, koparkę.
Fasolówkę nie. No ogórkowa.
Rysuj tego kopaju.
Ale tu, tu!
Tutaj jest.
Pomału się nauczy wszystko gotować.
Co to było?
Gdzieś teraz?
A gwizdałeś. Chodź tu narysujemy coś.
Jest na kopaja?
No.
Jest na...
Narysujemy muchę.
Nie, może nie.
A pająka?
Bo budowniczy
Narysujemy pająka.
windę, mieszkanie,
Chodź, narysujemy pająka z takimi nogami.
a
I idzie.
Mm. No i idzie. I pajęczynę mu tu zrobimy.
Pajęczyny?
No.
to idzie pająk po, po pajęczyny i robi sobie nitki.
Nitki?
No.
Mhm.
Patrz, jaką ma pajęczynę. Widziałeś? Na całą kartkę ma pajęczynę.
Chodzi.
No. Tak pająk robi pajęc, pająk te.
Zobacz. Pomalujemy go, co? Tu, tu w środku go pomaluj.
Tylko nie.
Nie? A gdzie?
Stawię.
W stawie? A gdzie ten staw?
To będzie. Woda.
Jeszcze tam masz jedną. Tam. Tam masz, tam masz jeszcze jedną kartkę.
Pajęczyna. Kopaja. Będzie kopajka. Jedzie kopaja.
No bo pajączka rozjedzie koparka.
Sąsiedzie?
Mhm.
Osiedzie?
Rozjedzie, bo pajączek nie ucieknie tak szybko.
Nie?
Nie.
Wystraszył się. Nie bój się. Nie wolno się bać.
Pomaluj go na czerwono, go pomaluj.
Ja się pieską.
Tak, i pomaluj pająka na czerwono. O, cały czerwony będzie.
O!
Czerwony! Jest czerwony!
Mm.
A głowę na zielono.
On ma takie długie łapy ten pająk, wiesz? Takie nitki robi.
O, ja cię kręcę.
Ale pająk. Cały czerwony. I pajęczyna też. A głowę jak mu pomalujesz i nogi?
Coś jedzie.
Już się nie boi.
Hmm.
No jak go zamalował, to się nie boi.
Nie, nie boi się pająka.
To siedziła kopaja. Siedziła kopajka.
Mhm, jeździła.
Pająk nie gryzie. To zależy jakie pająki, w Afryce pogryzą.
Brum. I to jest to.
Jeżdżą, no. A kto tu jest z tyłu? Co to są?
Babi.
Baby, tak.
Słucham.
A słuchasz kredki?
Nie.
Jak śpiewają, zaśpiewaj.
A jak śpiewają kredki? Tfu, jak śpiewasz kredki?
Ja daję mu.
Latają, no.
I dla siebie jakie to.
No, teraz nakręcamy, to nie będzie śpiewał.
No, zaśpiewaj kolorowe kret.
Nie!
A czemu nie?
Bo mama umie śpiewać, nie? A Olafek nie.
O, chyba prędzej synek umie śpiewać niż mamusia.
Jedna.
Mhm. Nie, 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 nie rób tam na stole. Tu proszę.
Jedna.
Druga.
Jedna.
Jedna, druga.
Jedna.
Olaf jak będzie większy, to będzie śpiewał kolorowe kredki.
On już śpiewa.
Tak, no, no.
No, dzisiaj ładnie już śpiewał pierwszą zwrotkę.
Mhm.